Hallootjes, w poprzednim tygodniu omawiałam czasownik lopen, czyli iść, chodzić lub pójść. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmiku, to serdecznie zapraszam Was do obejrzenia go na naszej stronie. Dzisiejszym czasownikiem jest maken, czyli robić lub tworzyć. Jestem pewna, że prawidłowa odmiana tego czasownika przyda się Wam w codziennej komunikacji w języku niderlandzkim. Również i w dzisiejszym nagraniu zapoznam Was z trzema niderlandzkimi powiedzeniami, w których występuje czasownik maken. Rozpoczynamy od czasu teraźniejszego. Z lewej strony umieściłam odmianę tego czasownika przez osoby. Zerknijcie zatem razem ze mną. Ik maak, ja robię. Maak ik. Jij maakt, ty robisz. Maak jij. U maakt, pan lub pan robi. Maakt u. Hij maakt, on robi. Maakt hij. Zij maakt, ona robi. Maakt zij. Het maakt, ono lub to robi. Dla całej liczby mnogiej czasownik ten przybierze formę maken. Zerknij wraz ze mną na użycie tego czasownika w kontekście. Podam Wam kilka przykładowych zdań, które znajdują się z prawej strony. Zdanie pierwsze. Ik maak een afspraak bij de kapper. Umawiam się na spotkanie u fryzjera. Zdanie drugie. Het maakt niets uit. To nie robi większej różnicy lub to nie ma znaczenia. I zdanie trzecie. Zij maken het vaak erg bont. Przysłowie niderlandzkie bont maken oznacza za bardzo szaleć lub przesadzić. Więc te zdanie można przetłumaczyć w następujący sposób. Oni często za bardzo szaleją lub oni często przesadzają. A teraz przejdziemy do czasownika maken w czasie przeszłym dokonanym. Ik heb gemaakt. Ja zrobiłem lub ja zrobiłam. Jij hebt gemaakt. Ty zrobiłeś lub ty zrobiłaś. U heeft gemaakt. Pan zrobił, pani zrobiła. Hij heeft gemaakt. On zrobił. Zij heeft gemaakt. Ona zrobiła. Het heeft gemaakt. Ono lub to zrobiło. Dla całej liczby mnogiej czasownik ten przybierze formę hebben gemaakt. Popatrzcie na prawą stronę. Tam mam dla Was kilka zdań przykładowych. Zdanie pierwsze. Vorige week heb ik er een potje van gemaakt. Przysłowie niderlandzkie ergens een potje van maken oznacza robić bałagan, więc te zdanie można przetłumaczyć na w zeszłym tygodniu zrobiłam bałagan. Zdanie drugie. Zij heeft de gehele administratie op orde gemaakt. Zorganizowała całą administrację. Zdanie trzecie. Hebben jullie je huiswerk al gemaakt? Zrobiliście już swoją pracę domową? Maken w czasie przeszłym niedokonanym odmieniamy w następujący sposób. Ik maakte. Ja robiłem, ja robiłam. Jij maakte. Ty robiłeś, ty robiłaś. U maakte, pan robił, pani robiła. Hij maakte, on robił. Zij maakte, ona robiła. Het maakte, ono lub to robiło.
Dla całej liczby mnogiej czasownik ten przybierze formę maakten, a po prawej stronie nasze przykładowe zdania. Zdanie pierwsze. Ik maakte me zorgen om jou. Waar was je? Martwiłam się o ciebie. Gdzie byłeś? Zorgen maken w języku niderlandzkim tłumaczymy na martwić się. Zdanie drugie. Elke zondag maakte hij gebakken aardappeltjes voor ons. W każdą niedzielę robił pieczone ziemniaczki dla nas. Zdanie trzecie. Ik kreeg een kapotte gieter, dus zij maakte me blij met een dode mus. Przysłowie niderlandzkie iemand blij maken met een dode mus oznacza zaoferować komuś coś dobrego, ale to się później okazuje bezwartościowe. Więc to zdanie można przetłumaczyć na dostałam zepsutą konewkę, więc oni zaoferowali mi coś dobrego, ale okazało się to być bezwartościowe. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Kolejny filmik będzie na temat czasownika komen. Dajcie znać, czy Wam się ta seria filmików podoba. Tot de volgende keer!